Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl. Witamy Was w środę, to zbójcerze technologii Robert Zembrzycki.
I Jarosław na plasterki Juszkiewicz.
Czasem dostajemy różne informacje od producentów. To nie jest tak, że tylko czeszemy sieć i rżniemy informacje z chip.pl, Geek Week
Gry online.
czy innych portali. Ale ten news dostaliśmy od producenta. Czy uderzyłeś kiedyś samochodem w zwierzę?
Na szczęście nie. Zahamowałem kiedyś na gołębiu, to dosyć zabawna historia.
Bardzo. No po prostu, jeżeli oglądają nas jakieś gołębie i miłośnicy zwierząt, będziecie teraz po prostu rwać boki ze śmiechu.
<laughs> I historia była taka, jechałem z moją ówczesną dziewczyną, to było lata temu, ponad 10 lat temu, moim pierwszym zielonym Mercedesem, którego nie poznałeś.
Czy Stefan lubił tego Mercedesa?
Stefan?
No mówię, że jechałeś ze swoją pierwszą dziewczyną.
Nie, moja ówczesna dziewczyna miała na imię Nastazja, nieważne. Jechaliśmy i ona mówi, uważaj gołąb, nie? No więc ja oczywiście chciałem zrobić tak, że ha, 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 hi, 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 przyspieszam, żeby przejechać gołębia, po czym hamuję, żeby go jednak nie przejechać. Zahamowałem na gołębiu i <laughs> rozsmarowałem go wzdłuż tego śmiechu.
Jak mówiłem, po prostu boki zrywać. Tak, super, zabiłeś zwierzątko.
Latającego szczura. Ale tak, no było mi potem trochę przykro, ale
Ale nie chodzi mi o gołębie, chodzi mi o to, czy pieprznąłeś kiedyś dzika.
śmieszna jest, poczekaj, śmieszna jest tutaj po prostu moja głupota w tym, no i tyle.
Nie ma się z czego śmiać, bo zwierzęta, które wpadają pod koła samochodów, zabijają bardzo często kierowców, a jeszcze częściej pasażerów.
Tak.
W samej Kanadzie około 20 osób rocznie ginie od zderzenia z łosiami.
No mój tata właśnie jechał za facetem, który wjechał w łosia. Facet przeżył i nic się nie stało, bo łoś na szczęście tak się ustawił, że głową wpadł na miejsce pasażera.
Sprawdziłem statystyki.
A poczekaj, dokończę jeszcze. Natomiast rozbryzg tego wszystkiego i w ogóle zniszczenia były takie, że samochód mojego taty też oberwał tym łosiem i też był potem do lakierowania i tak dalej, więc naprawdę nie ma żartów z potrąceniami zwierząt i też dziki są jeszcze bardzo niebezpieczne, bo to jest po prostu duża, zwarta masa naraz, nie?
Jeśli chodzi o statystyki również, bo tutaj odrobiłem lekcję, w większości przypadków łosie przeżywają te wypadki, natomiast nie przeżywają tego kierowcy i samochody są zniszczone.
Mhm. To ja...
Do czego zmierzam? Pojawił się gadżet, to jest chyba polska firma, Dobrze, pisze się tak, jak widzicie na ekranie.
No chyba Wajon, ja bym to czytał, no raczej nie Wion.
Vion Go.
Wion.
Policja odnotowała tylko w tym roku, przepraszam, w ubiegłym roku, w 2021, 266 wypadków, w których zginęło 14 osób, a 295 zostało rannych. Chodzi o zderzenia ze zwierzętami. Mówiąc krótko, producent gwarantuje skuteczność działania produktu, bądź w przypadku zderzenia i z udziałem zwierzęcia i pokryje koszty naprawy pojazdu do 10 tysięcy złotych. Nie płacą nam za to, od razu mówimy, dlatego że chciałem teraz wyrazić swój sceptycyzm. Ja mam takie urządzenie pod maską, które powinno wydawać ultradźwięki odstraszając kuny, bo kiedyś kuny poprzegryzały mi przewody i przez pewien czas odstraszało, <laughs> coś w tym rodzaju, ale kilka miesięcy później przegryzły mi z kolei wężyk czy przewód, który służy do spryskiwania szyby, więc jestem sceptyczny, ale jeżeli to zadziała, super.
Mhm. Czyli masz Walkmana dla kun. To musiałoby być bardzo głośne, wiesz? Wydaje mi się, że idea jest słuszna, tylko to...
Pamiętaj, że zwierzęta słyszą na innych rejestrach.
Tak, zgadza się. Jadący samochód jest głośny. Nawet jak masz samochód elektryczny, to i tak koła toczące się po asfalcie, powietrze rozcinane bryłą samochodu, to wszystko wytwarza hałas. Silnik elektryczny zresztą też hałasuje w jakiś sposób, więc jeśli to miałoby być na tyle głośne, żeby zagłuszyć te odgłosy samochodu jadącego po drodze i jeszcze odstraszyć zwierzęta, to musiałbyś mieć jakieś głośniki w samochodzie.
Myślę, że działa to na zasadzie, nie, uważam, że to działa na zasadzie gwizdka dla psów, czyli emituje dźwięk o bardzo wysokiej częstotliwości, który odstrasza.
Ale tymczasem, jak jesteśmy w tematach rogów,
Proszę.
to wiesz, co ma rogi jeszcze?
Rogacz.
Nie, diabły.
Czy znowu będzie o Diablo?
Będzie o Diablo 4.
Oczywiście, zaledwie przez 3 odcinki nie mówiliśmy o Diablo.
Nie mówiliśmy o Diablo jeszcze w ogóle. Idioto.
Mówiliśmy coś o Diablo, że o Diablo 4 chyba, nie?
Tak? Kiedy?
W Radiu 357. <laughs> Notabene możecie nas słuchać w Radiu 357 co 2 tygodnie w audycji Rzecz Technologiczna o 13 w sobotę.
Ale w radiu też o tym powiem, bo to dosyć unikatowa rzecz się wydarzyła. Otóż mój znajomy, Arek, pozdrawiam serdecznie, pan Areczek. Pan Areczek stwierdził, że tak jak wiesz, w firmie Panie Areczku, ale ta dobra herbata jest dla zarządu, to czekanie na premierę gry też jest dla zarządu i pan Areczek zasięgnął do swoich znajomości i dorwał klucz do zamkniętej bety Diablo 4 i streamował nam tę grę przez ostatnie 2 dni, dwa wieczory w zasadzie.
Mhm. O!
<clears throat> Na razie dostępne jest tylko endgame, czyli fabuły żadnej nie poznaliśmy, ale miałem okazję po prostu zobaczyć, jak ten tytuł wygląda, jak działa.
Jak to wygląda?
Stary, Miazga.
Naprawdę?
Naprawdę miazga. Ta gra...
To nie jest w ogóle moja para kaloszy, od razu powiem. Robert mnie próbował przekonać do dwóch rzeczy w życiu i nie udało mu się.
Nie, tak, no. Tak.
Pierwsza to muzyka metalowa, a dwa to właśnie Diablo. No nie udało się, jesteśmy z innej gliny.
Tak.
Robert zapewne teraz powie, że ja wolę słuchać Mieczysława Fogga, co nie jest prawdą.
Nie, nieprawda, Jarek słucha dobrej muzy, ale innej niż ja.
Tak, to prawda. I gram też w inne gry, bo ja jestem fanem symulatorów lotu. Pewnie o tym też kiedyś opowiem. Ale szanuję.
Powiem ci tak, że jak gdzieś tam zapowiadali, publikowali materiały z tej gry, to mówili twórcy o tym, że odnoszą się w tej artystycznej kwestii jakby do dwóch pryncypiów. Pierwsze było takie, że ma być mrocznie, bo bardzo dużo graczy narzekało, że Diablo 3, czyli to, w które nie grałeś, było znacznie bardziej cukierkowe i mniej mroczne. Cukierkowe tak jak nie lubisz, tak jak ten Overwatch, nie?
No wiem, tak.
I ten mrok to nawet widać na tej grafice, że jest. Natomiast druga jakby taka filar, na którym się opierali, to było Old Masters, czyli patrzyli na dzieła, wiesz, legendarnych malarzy typu Leonardo da Vinci i tak dalej.
A nie jest to po prostu takie marketingowe pierdzenie, przepraszam.
Stary, ta gra tak wygląda, że po prostu szczena mi opadła. Mega, mega po prostu światło, kolory, dobór tego wszystkiego, kompozycje tych, wiesz, tych niby gra w rzucie izometrycznym, ale jest tak zaprojektowana, po prostu wszystko tam wygląda przeepicko. No właśnie dlatego o tym mówię, bo potraktowałbym to jako marketingowe pierdololo, gdyby nie fakt, że widziałem na własne oczy i jest moc.
Że widziałeś.
Screenshoty czy opublikowane w internecie materiały absolutnie tego nie oddają. Jest przedobrze i nie mogę się doczekać.
Robercie, jak sądzisz, czego nie musi robić diabeł, jeśli chodzi o pielęgnację ciała? Nie musi, moi drodzy, używać samoopalacza.
No nie musi. Czy to jest dystrybutor samoodpalacza?
Tak, to jest dystrybutor samoopalacza.
Samoodpalacza.
Zdjęcie zrobione w 1949 roku na corocznym zjeździe producentów maszyn na monety. Ja z samoopalaczem mam same najgorsze wspomnienia.
<laughs> Masz wspomnienia z samoopalaczem.
Pierwsze w roku 1987, kiedy Robert miał ile latek?
W 87 miałem latek 3.
Kiedy jeszcze świat był czarno-biały. Wtedy twój kolega z Bójcerz umawiał się już na randki i postanowiłem się właśnie przygotować do takiej randki, używając samoopalacza, który kolega dostał w paczce z RFN-u.
Słuchaj, tu się wycisza, wiesz?
Profesjonalista. Ale...
Nie użyłem tego dobrze, w związku z tym poszedłem na randkę z zaciekami na twarzy.
Jak poszła randka?
Kiepsko.
Kiepsko?
Kiepsko. Drugie doświadczenie było jeszcze gorsze, bo zbyt dużo użyłem samoopalacza i przez kilka dni przychodziłem do radia
Murzynek Bambo.
trochę jak Andrzej Lepper kiedyś, on też przesadzał z tym.
<laughs> Jak Donald Trump po prostu.
Dlatego, ale chciałem wam powiedzieć, że chociaż nie ma samoopalaczy na monety, to mimo wszystko sama idea przetrwała. Są dalej samoopalacze.
Co?
A zatem będzie to ostatnia informacja, którą was dziś uraczę, czyli samoopalacze. Reklamowałem sok na Instagramie i zapytano mnie w tym pytaniu, na które miałem odpowiedzieć w kafelce, co dla mnie znaczy oryginalność. I to jest właśnie to, co my robimy. Czy nie udajemy nikogo.
Tak. Nikogo i niczego.